To jest Kasia! Witam serdecznie, cześć i czołem, kluski z rosołem. Ona wygrała dwa dwieście... Co to kurwa za ona wygrała? Kto daje takie rzeczy w tytule? Co za gówno. Musi Zbyszek wygrać.
Szczerze to przeżyłam, że
Musi.
Dobra, to poznajcie naszego dzisiejszego gościa.
Dobra, czyli jest gość. Ktoś z Gen Z. Ktoś, kto wygrał. Hania, Faustyna albo Bartek Kubicki.
Zapraszamy również.
Zapraszamy Julkę Wieniawę.
E? Ona podobno jest niemiła.
Aktorka, wokalistka i
Cześć Kasia, jak zwiększyć poczucie własnej wartości? Proszę pomóż. Stój przed lustrem i mów sobie: jestem piękna, jestem piękna, jestem piękna. Podobno kłamstwo powtórzone tysiąc razy staje się prawdą. O Boże. Przepraszam, przepraszam, nie mogłam się powstrzymać. Ale coś w tym jest, no. Ja nie wiem, jak ja ułożyłam sobie te puzzle w głowie, ale to trzeba właśnie tak se, tak se właśnie te puzzle ułożyć. Tak wiesz, coś tam musi kliknąć we łbie. To musi być tak, patrz. Musisz sobie ogarnąć w głowie, że zdanie innych nie powinno kontrolować tego, co robisz. Powinnyś stwierdzić, że zdanie innych wcale się nie liczy bardziej niż twoje. Powinnyś sobie ogarnąć w głowie, że to nie ma znaczenia, co kto o tobie mówi. W ogóle. I ko- kolejna rzecz to, że, to, że każdy z nas jest piękny. I nieważne, kto ci coś inny wmawia. Ale to jest bardzo trudne.
I musicie uważać, bo ludzie będą wam pisali, czemu się za to bierzecie, że nie macie do tego talentu. Ale przecież, come on, jakby każdy zaczynał.
Tak, to mi też tak mówi, mówią. Od ośmiu lat mi mówią, że nie nadaje się do tego. A ja dopiero zaczynam. Uczę się. Ja ci dalej tak mówię. No właśnie, o tym mówię. O tym mówię, o to mi chodzi. A ja się dopiero uczę, tak? Jestem na początku mojej drogi. Dajcie mi spokój.
Ja nie ukrywam, że wiele łez wylałam przez te różne komentarze w internecie.
To jest, uważam, część drogi, tej drogi. To jest ta druga strona medalu. To nie da się tak kogoś przestrzec przed tym. Ej, uważaj, bo będą cię ludzie wyzywać w internecie. Ja uważam, że to też jest część drogi i oni też pewnie wiele łez wyleją, bo ta usłyszy, że jest walnięta, ten, nie wiem, co można na niego złego powiedzieć, ten, że jest gruba, ta, że ma szpiczasty nos. No kurwa, no każdy na siebie coś usłyszy i będzie dobitnie cały czas to konsekwentnie powtarzane. Tylko ci, którzy to dźwigną, idą naprzód.
Dziewczyny wyglądają bardzo dobrze.
Czy naprawdę podoba nam się ta zielona bluzka na Marcie do jej różowych włosów? Czy naprawdę się to komuś podoba? Możemy przestać udawać, że to pasuje do siebie. Dziękuję. Już nie mówiąc o tych kurwa niebieskich balerinach do skarpetek. I ja pierdolę.
Wymyśl sobie konkretne akcenty, bo jesteś luźną flądrą.
Jesteś luźną flądrą. Proszę przestać być luźną flądrą. To jest model performance. Nie bądź luźną flądrą. Ale Julka wydaje mi się, że jest taka... Jak ma być zrobione dobrze, to ma być kurwa zrobione dobrze. I chuj mnie obchodzi, czy masz złamane ręce, czy twój pies właśnie umarł i, i czy samolot ci się opóźnił. To ma być kurwa dowiezione i to już. Właśnie Friz wydaje mi się, że troszkę mniej. To ma nawet. Ej, a ja mam pytanie. Czemu on tam jest cały czas? Oni jeszcze mają jakąś rolę w tym. Oni są tymi zapowiadającymi, prowadzącymi. Michał Prokop. A co on robi tam? Podrywa małolaty?
Słoik otwarty, nie stoję w Zbyszka cieniu.
Ja mam jedno pytanie. Skoro w teledysku pokazali, że on nie stoi w Zbyszka cieniu, w sensie nie stoi w Zbyszka cieniu, to tak jakby teraz pokazali, że no nie stoi, tylko leży w Zbyszka cieniu, czyli jest gorzej. Rozumiecie? No ale nie stoi i chuj, zgadza się, go next. Nie, ale mógłby, mógłby odkręcać ten słoik, a Zbychu stałby za nim tyłem i on by był w jego cieniu. Odkręcam słoik i wyszedłby z tego cienia, że nie stoję w Zbyszka cieniu i obrócić kamerę wtedy na obracającego się Zbyszka i Zbyszek zaczyna o swoim człowieku musz, mu, much, musz, muszy, człowieku musz, musza, mucha. Ej, w ogóle odkryłam na tym YouTubie, nie, że nawet trzy sekundy jakiejś muzyki klejmuje od razu prawa autorskie i na całym wodzie nie zarabiam wtedy. Rozumiecie? Jeżeli piosenka Twoje pięć minut będzie miała prawa autorskie, to we are doomed. Pokażę wam przykładowo, mam wszystkie mam praktycznie nie, nie zarabiające. I idę tak, idę tak, idę tu. Details, monetization jest nie, nie można. See details i mam tak. Kurwa, kiedy ja tego słuchałam? See you again. Gdzieś na TikToku musiało być, nie? I, mu- i patrzcie, i teraz patrzcie tak. Robię take action, erase song, mute all sounds in the claimed save. I to był pierwszy. I teraz YouTube przetwarza całego woda, żeby usunąć tą jedną melodię. I ja nie mogę kliknąć innego w tym czasie, bo on musi całego przetworzyć woda sześciogodzinnego i dopiero jak to wyciszę, to mogę kliknąć kolejne. I też w tym samym czasie nie mogę edytować kilku filmów, więc to nie tak, że se w każdym kliknę i zrobię to cztery razy. Nie, jak teraz pójdę na innego, innego woda, o, tu mogę kliknąć, bo wcześniej próbowałam, to mi na żadnym nie chciało pozwolić, jak tamto było edytowane. Just latawica. Za kurwa TikToka z latawicą. Pokaż to. A kurwa, jak teraz to puściłam, to... A! Znowu na tym będę to mieć! No fuck! Nic nie zarobimy na YouTubie. Nic.
Będzie uczestniczyć w prawdziwym influencerskim evencie. Influencerami.
Co? Dobra, ocenka outfitów. Zbychu, coś ty kurwa na siebie włożył. To ani nie wygląda casualowo, ani nie wygląda elegancko. Dół wygląda jak od garnituru, za to góra jakby szedł kurwa na wakacje. I don't know, I don't know co to jest. Nie wiem. Kuba Jurek. Zawsze wam to powtarzam. Garnitury to jest plus dziesięć do bycia przystojnym dla mężczyzn. Nie ma łatwiejszej drogi, żeby oszukać system, niż założyć garnitur. Każdy wygląda dobrze w garniturze. Garnitury plus dziesięć w statystykach robią, więc zajebiście. Marta. Ciekawa sukienka, ale nie wiem dlaczego, ale wygląda tanio. I to nie dlatego, że ja lubię drogie ubrania, ale ona wygląda, o może nie tanio, tandetnie, jakby była plastikowa ta sukienka. To jakby była taka taśma, nie wiem jak to opisać. Kolor uwielbiam i to, że błyszczy, uwielbiam, ale tutaj wygląda dziwnie. A Pola trochę wygląda jak w worku na śmieci. Nie wiem co to za krój sukienki. To wygląda jak trochę worek na śmieci, jakby mi się ten... Friz wygląda jakby dopiero wrócił z Biedronki. No tak, Friz też się ubrał. Friz się ubrał, jakby miał właśnie wyjść z chłopakami na, na pole pokopać piłę trochę przed obiadem.
Po co się idzie na ten event?
No trzeba rozpromować markę, która nas zaprosiła.
Boże święty!
Dlaczego oni są tacy wyciśnięci do dechy, no? Trzeba wypromować markę, no. Nie! I będzie, że trzeba najebać i nażreć za darmo. Boże!
Nie możecie być dupkami.
Miłe gwiazdy.
Ej, to może dlatego oni byli tacy mili dla mnie na tym festiwalu ekipy, bo ich wytrenowali. Kazali im być miłym dla ludzi. Może oni wcale nie są tacy mili. No kurwa, no i teraz zagwozdka. Bo naprawdę Zbychu, Zbychu i Kuba y, byli bardzo mili.
My wszyscy już ogólnie słyszeliśmy o tobie.
I trochę to stresujące, no ale fajnie jest.
Zbychu chyba nie czuje vibe'u. No bo to nie jest takie proste. Ja jak idę na takie eventy, to na trzeźwo to jest tragedia.
A były jakieś miłości w programie?
Powiem ci, że mm, nie wiem, czy ja mogę to tak zdradzać.
No właśnie, kurwa, o to chodzi, Polacy, nie możesz! Nie możesz tego zdradzać. Właśnie o to kurwa chodzi. To jest test, to jest sprawdzian. Nawet ja to czuję. Czuję to pismo nosem.
Hejka! Hejka, Pola jestem.
Olek, miło mi.
Boże, to Olek! A ja sobie myślę, who is that diva? I potem wiem, i teraz już wiem, że to Olek.
Cześć, Pola!
Kartoni.
Dobra, wiem, że nie powinno się patrzeć na dupę, ale jak można w tym miejscu zrobić marszczenie materiału? Proszę, powiedzcie mi. Kto kurwa na to wpadł? Kto uznał, że to jest dobre? To ma podkreślić dupę niby? To wygląda, jakby ci odbyt na zewnątrz wychodził. No kurwa, to nie jest dobre. To nie jest dobre. No nie wytrzymam z tą dupą kartoni, no. No nie wytrzymam. No kto takie coś robi? To powinno być nielegalne.
Dziękuję.
Wspaniały look, naprawdę takie włosy jaśniutkie.
Stare pokolenie, zastępstwo, nowe pokolenie. Ciekawe, że tak szybko ich wymieniają. Dobra, czyli tak, Marta to Hania, Kuba Jurek to Bartek Kubicki, Zbychu to Świeży, a Pola to Julita. Zbychu to Kubicki. No dobra, może być Zbychu Kubicki, a Kuba Jurek Świeży.
Nie, Karol był mega miły, bardzo fajny, tak jak mówiłam.
Oj, Marta, nie dotykaj innych ludzi. Proszę. Strasznie niekomfortowe to jest, jak ludzie dotykają innych ludzi. Ja nie lubię być dotykana przez obcych ludzi. Nawet jak to jest ktoś, to jest ktoś znany. Nie lubię być dotykana przez innych ludzi. Mega nudny ten event. Każdy event influencerski tak wygląda. Każdy. Później lepiej na afterku. Tak, afterki są lepsze, ale oficjalne eventy to tak wyglądają. Ale ja kocham to w tych eventach, że zawsze właśnie jest herbatka, którą możecie sobie zrobić. I często jest miód. Można sobie zrobić herbatkę z miodem, albo właśnie są takie fajne wody z owocami.
A masz jakiś TikTok z kimś?
Kurwa X D! To nagrywa TikToki na takich eventach. Nie znam takich ludzi. I to wydaje mi się byłoby w chuj niezręczne.
Co, to po co wy tam przyszliście pogadać sobie z ludźmi, czy wykorzystać ich do własnych celów biznesowych?
Pogadać sobie z ludźmi! Przestań ich kurwa trenować na jakieś kurwa baniaków! Ja pierdolę!
No, jak się idzie na taki event, idzie się tam po to, żeby po prostu wykorzystać.
Nie! Nie ucz ich tak! Proszę! Nie rób im tego, to nie jest prawda! Idziesz na taki event spotkać się ze znajomymi, poznać osoby i zjeść za darmo na czyjś koszt. Po to się tam idzie, a nie, że wszystko jest biznesowe.
I już za chwilę dowiemy się, kto wygra główną nagrodę.
Z jednej strony jest mi przykro, że mnie nie zaprosili, bo ja lubię takie eventy, szczególnie, że było darm dobry piciu. A z drugiej strony się cieszę, bo jakbym tam poszła, nie wiedziałam jeszcze, że wtedy... To, to był czas, kiedy puszczali pierwsze castingi z tego, co wyłapałam z rozmowy. Czyli nie wkręciłam się w to jeszcze i od razu bym wiedziała, kto wygra, to żebym nie oglądała tego w ogóle. I przykro mi, że ta przygoda dobiega końca, bo to było świetne do oglądania program. Bardzo mnie cieszy, że mogłam to oglądać. Naprawdę. Fajne to było. A liczyłem, że cię zapraszam jako gościa do odcinków po drugim sezonie? Nie, daj spokój. Tam zapraszają Julię Wieniawy, to kurwa co ja tam mam do tego, <laughs> Wiko? Trochę nie ten poziom, nie uważasz? Nie oszukujmy się, no.
Witam was na finale Twoje pięć minut trzy!
Najlepsze jest to, że kiedyś był Freeze, potem był Freeze i Trąba, potem był Freeze, Trąba i Wujek Łuki, a teraz jest kurwa to. Ilu ludzi jest w tym uniwersum? Tonight we steal the moon! The moon!
Przed wami Julka Wieniawa.
Kasia już odpadłaś, daj spokój.
Ja mam nadzieję, że Kuba Jurek wygra cały program, ja go kocham.
Mm, mm, mm. Ty się kurwa podrywałeś za Lanę. Idź se nie umieć prowadzić do niego. A nie teraz kumeliurka tutaj nagle klejmujesz. Mm, mm, mm.
Pięć minut to jest moje pięć minut.
Ale kurwa autotune! Znaczy nie autotune, playback! Więcej playbacku! Oni mają wyłączone mikrofony.
Będziemy mieć dla was jeszcze jedną crazy niespodziankę.
Mam nadzieję, że Oliwka nie wraca.
Chcielibyśmy teraz do was zaprosić waszych najbliższych.
Ojej, dobra ryczę, ale mam okres, ja mogę. Drop jest?
Dobrze.
Jest! Kurwa! Tą bluzę można kupić normalnie! Taniej! Jakim chujem? Nie mówię tego Remkowi. Co jest w boksie? Wersja box skrywa unikalną zawartość, tak samo unikalną kurwa, jak merch na koncercie, który kurwa jest później dostępny na stronie, tak? Mega unikalny. Krętacz z Ciechanowa. Wiem, czemu kończy karierę, bo by się pod nim kurwa nie podniósł. No i chuj, tak kupię, kurwa.
Zapraszam na panel Wikę, zapraszam Malwinę i zapraszam Karola.
Karola? Nie Karola! Ej, ale by byli synami, gdybym powiedzieli tak, chodźcie, wróćcie tutaj na chwilę, no to odpadacie. Że przywróciliby ich tylko po to, żeby ich wyrzucić drugi raz. To by było przemocne, przemocne.
Na pewno odpada Wika, Malwina i Karol.
Ja to kurwa wywołuję.
Bo odpada też
Pola, Pola, Pola!
Pola i Kuba Jurek.
Co? Kuba Jurek? To jest prank sto procent.
Nie, to nie jest prank, wygrywa tylko jedna osoba i to będzie...
Dobra, Zbychu!
Zaraz dowiecie się, kto wygra.
Jeżeli Zbychu wygra program, to w projekcie zobaczymy Malwinę, Wikę i Kubę. A jeżeli program wygrywa Marta, to Marta stworzy grupę z Karolem i z Polą.
To teraz kibicuję Zbychowi bardziej, żeby tylko Karol nie wygrał. A po co tam ta Wiktoria? Ej, dobra, ja powiedziałam tak. Najlepsi są Malwina, Kuba Jurek i Zbychu. No i tylko ta Wika tu jakoś się tak przyplątała. Brawo, Zbychu! Co kurwa Zbychu? Ty chorągiewo! Przed chwilą żeś kurwa Kubie Jurkowi kibicowała. Co się teraz cieszysz za Zbycha?
Będzie wykonywanie różnego rodzaju zadań i challenge. Jeżeli je wykonacie, otrzymacie milion złotych.
W akcjach ekipa holding. Niezbywalnych.
Będziecie rywalizować o milion złotych z Martą, Karolem oraz Polą.
Ale jest czterech na trzech, tam powinien być, powinien być jeszcze jeden chłop.
Wy stworzycie drugi projekt!
Ej, dobra, a pytanie, a jakby nie chcieli, co wtedy? Bo to jest takie wy stworzycie.
Zapraszamy was na kanał Baza i Faza.
<laughs> Baza i faza. <laughs> Ta, ten jak nas wymyśl, wymyślił, to mucha nie siada, nie? Dobra, powiedzmy, że jesteśmy fanką ekipy Baza, to kim będziemy? Baziary? Bazówki? Albo faza? Faziary? Fazówki? Friz zrobił wyścig szczurów, na którym on zarobi mądre w sumie. No tak, ale to jest wyścig szczurów po pracę. To mnie rozpierdala najbardziej, że to jest wyścig o pracę dalszą.
O człowieku, ale żeś mi narobił stresu, nie?
Ty się dopiero, Zbychu, przekonasz, co to k***a jest stres.
Kasia, czyli będziemy teraz oglądać ekip z Malwinką przez cały rok?
Witamy w projekcie na, o nazwie
Nie! Obejrzymy pierwszy filmik i zapomnimy o nich na resztę życia. Jak zawsze! Tak, wykorzystaj do cna, żebyśmy mogli wycisnąć z ciebie każdy aspekt twojego internetowego influencerstwa i zarobić jak najwięcej. A nasze nowe domy, pieski, torebki, loty helikopterem, torebki Louis Vuitton, moich fryzjerów. Wycisnąć, wycisnąć musimy wszystko, wszystko z ciebie wyciśniemy, wszystko. Wyciśniemy z ciebie wszystko, wszystko.
Nowi koledzy!
Ej, nowi koledzy, bo oni mogą się kolegować tylko z ludźmi, którzy są podpisani w papierach. Nie mogą mieć kolegów spoza, więc jak ktoś dołącza do projektu, to wtedy jest szansa, że poznasz nowych ludzi. Jesteś typową populistką, sama załatwiasz współpracę dla streamerów, ale jak inni robią projekt, na którym zarabiają, to jest inne i B. Sama masz przy sobie jakiegoś Remka hazardzistę, na czym też zarabia, uważasz się za najmądrzejszą. Przypuszczam, że ja jako Szara Kowalska sądzę, że sama chciałabyś mieć taki projekt, ale czekam na bana, bo najłatwiej jest to zrobić, prawda? Byłam twoją fanką, ale od czasu uważam, że się zepsułaś, co przykro się ogląda. Słuchaj, fanko, ja nie chcę mieć fanów, ja chcę mieć widzów. Jeżeli wpatrujesz się we mnie jak w obrazek, to lepiej stąd wyjdź, bo ja nie jestem przykładem do naśladowania. Idź i szukaj sobie idoli w cukierkowym, influencerskim, internetowym świecie, gdzie wszyscy się kochają, całują po dupciach i świat jest idealny. Projekt mi się nie podoba z prostego powodu.
Ja bym się nie czuła dobrze w takim projekcie. Nie podoba mi się jego koncept, nie podoba mi się jego zamiar. Tworzenie na siłę filmów, w ogóle tworzenie filmów nigdy nie było czymś, co mi się podobało. Dlatego zostałam streamerem, bo streamuję, kiedy mam dobry humor, kiedy lubię i kiedy mam ochotę pogadać sobie z ludźmi. To jest forma czasu, którą lubię spędzać i lubię tak działać w internecie. Więc jeżeli masz z tym problem, to po prostu wyjdź. To takie proste. Ja cię nie muszę banować, bo ja nikogo nie banuję za mówienie tego, co myśli, prawda? Tylko za wyzwiska. Dlaczego to oglądasz? Bo zajebisty program! Niby oglądasz, ale z drugiej strony mówisz, że tobie się to nie podoba. Komuś mówisz, żeby cię nie oglądał, ale jak tobie się to nie podoba, to też nie oglądaj i nie promuj tego lol. Ale my mówimy o dwóch rzeczach różnych. Ja się wypowiadałam o tym projekcie, który będą tworzyć. Tym projekcie, który będą tworzyć. Faza i baza. Nie, nie podoba mi się koncept na to, że są dwa domy, które rywalizują ze sobą. To mi się nie podoba. Program mi się zajebiście podoba. Od początku mówiłam, że jest super. Oprócz tego cringe'owego odcinka jednego. O kurwa, to żałuję. Dobra, zobaczymy, kto jest w tych projektach Faza i Baza.
Witam was w pierwszym odcinku na kanale Baza.
To jest ten dom z swoje pięć minut.
Dlatego chodźmy już zobaczyć, co w nim jest.
Nie mogę z nim wytrzymać. Boże, Karol.
E, dom jest troszkę za duży jak na naszą trójkę.
Chyba, chyba jest.
Ej, czuję się, jakbym oglądała jakieś kurwa ustawione scenki dla dzieci. Ej, Cosiek! Co nam pomoże przekroczyć ten most?
Oto Asia i Michu i to właśnie z nimi będziemy tworzyć projekt Baza.
Mhm, dobra, dzięki.
Witamy na kanale Faza, to jest nasz pierwszy odcinek.
Zajebisty mają dom. Mega fajnie, gdyby to było w kontraście do siebie, że baza będzie projektem pod dzieci i pod młodzież, a faza, żeby nie wiem, na przykład kręcili na kole fortuny, jakie k***a zioło dzisiaj jaramy.